Księga Estery, rozdział 3, część 2.
Wtedy rzekł Haman do króla Ahaszwerosza: Jest jeden lud rozproszony między innymi ludami i oddzielony od innych ludów we wszystkich prowincjach twojego królestwa, mający inne prawa niż wszystkie ludy. Nie przestrzegają oni praw królewskich, to też nie jest rzeczą korzystną dla króla tak ich pozostawić.
Haman nie mówił, o jaki lud mu chodzi, ale scharakteryzował Żydów zgodnie z prawdą. Rzeczywiście Żydzi mieli i mają inne prawa niż inne ludy, przestrzegają tych praw. Zdarza się, że te prawa przeczą prawom i obyczajom ludów, wśród których są rozproszeni. Między innymi dlatego wybuchały w historii konflikty pomiędzy Żydami a narodami, wśród których Żydzi żyli. Sam fakt, że Żydzi byli inni, też często wystarczał, by wzbudzić niechęć tych narodów. Byli postrzegani jako zagrożenie dla spoistości państwa. Tutaj też Haman zasugerował królowi, że taki lud, który rządzi się swoimi własnymi prawami, nie przejmuje się specjalnie tym, co ustanowi władza centralna, jest dla króla zagrożeniem. Zresztą w historii rzeczywiście tak się zdarzało, że Żydzi, gdy dochodziło do jakiegoś konfliktu zbrojnego, rzeczywiście dogadywali się z wrogami kraju, w którym żyli. Hamanowi przede wszystkim chodziło o to, że Mordochaj nie przestrzega tego nakazu królewskiego o oddawaniu mu czci. Co prawda być może tylko jeden Mordochaj spośród Żydów nie klękał przed Hamanem, ale on wiedział, że dzieje się tak dlatego, że Bóg, którego czci ten naród, zabronił oddawania czci żadnej innej istocie, dlatego starał się zniszczyć cały naród.
Jeżeli król uzna to za dobre, niech zostanie wydane zarządzenie, że mają być wytępieni. A wtedy ja odważę 10 000 talentów srebra do rąk wykonawców, aby wnieśli je do skarbców królewskich.
Haman przedstawił problem i od razu rozwiązanie. Zaproponował, żeby ten naród, którego nazwy nie wymienił, wytępić i gotów był zapłacić bardzo dużo, żeby król zezwolił na to. Talent w różnych krajach miał różną wagę, ale zwykle było to około 30 kg lub nawet więcej. Także 10 tysięcy talentów srebra, czyli około 300 ton, to była ogromna suma i Haman był gotów tyle zapłacić, żeby już nikt nie ośmielił się nie klękać przed nim. Tłumacz przetłumaczył ten wers tak, że można odnieść wrażenie, że to ci, którzy będą zabijać Żydów, Mieli dostać te 10 tysięcy talentów srebra do podziału, ale prawdopodobnie lepiej byłoby to przetłumaczyć do rąk urzędników królewskich. Haman po prostu gotów był dać królowi Ahaszweroszowi tak ogromną sumę za to, że państwo perskie wytępi wszystkich Żydów, którzy w nim żyją.
Wtedy król zdjął sygnet ze swego palca i dał go Hamanowi, synowi Hammedaty, potomka Agaga, wrogowi Żydów. I rzekł król do Hamana: Tobie pozostawiam to srebro i ten lud, abyś uczynił z nim, co uznasz za dobre.
Król dał Hamanowi swój pierścień, czyli dał mu upoważnienie do wykonania misji. Niech Haman robi z tym narodem, który uznał za wrogów, co uważa za stosowne. On ma do niego zaufanie i nie chce jego pieniędzy.
Zwołano potem pisarzy królewskich 13 dnia pierwszego miesiąca i napisano wszystko, co rozkazał Haman, do satrapów królewskich i do wszystkich namiestników ustanowionych po prowincjach i do książąt poszczególnych ludów po prowincjach, ich własnym pismem i w ich własnym języku. Napisano w imieniu króla Ahaszwerosza i opieczętowano sygnetem królewskim. I wysłano te listy przez gońców do wszystkich prowincji królewskich, że ma się wytępić, pozabijać i wytracić wszystkich Żydów, od chłopca do starca, dzieci i kobiety jednego dnia, mianowicie 13 dnia 12 miesiąca, to jest miesiąca Adar. Mienie ich zaś należy zagrabić.
Puszczono w ruch całą machinę państwową, żeby pragnienie Hamana zostało urzeczywistnione. Wydano rozkazy z dużym wyprzedzeniem. Na 11 miesięcy naprzód ogłoszono, że w wyznaczonym dniu, który został wskazany przez ten los, którym rzucano, każdy będzie miał prawo zabić Żyda bez względu na to, w jakim jest wieku, bez względu na płeć. Będzie to dozwolone, a nawet nakazane i będzie można zagrabić majątek zabitych. Także ludzie mieli mieć przyzwolenie władzy i mieli mieć motywację, żeby dokonać tych mordów.
Odpis tego pisma miał być podany jako ustawa dla wszystkich prowincji i ogłoszony wszystkim ludom, aby były przygotowane na ten dzień.
Nie robiono z tego zarządzenia tajemnicy, wręcz przeciwnie, wszyscy mieli być powiadomieni z dużym wyprzedzeniem, prawie rocznym, że będą mieli w tym wyznaczonym dniu właśnie prawo zabijania Żydów.
Gońcy wyruszyli na rozkaz królewski, a dekret ogłoszono na zamku w Suzie. Król i Haman zasiedli do picia, podczas gdy miasto Suzę ogarnęło przerażenie.
Natychmiast po spisaniu tych dekretów, po przełożeniu ich na wszystkie języki ludów, które podlegały władzy króla i wysłaniu gońców, król i Haman zajęli się przyjemniejszymi sprawami, zaczęli ucztować. Tutaj tłumacz przetłumaczył, że miasto Suzę ogarnęło przerażenie. Lepiej by było przetłumaczyć, ogarnęła rozterka. Na pewno Żydzi byli przerażeni, natomiast mieszkańcy pochodzący z innych narodów byli w rozterce. Czy zabijać Żydów, czy nie zabijać, czy ten rozkaz jest słuszny, czy nie jest słuszny.
Cudowna Boża łaska ta zbawiła z grzechów mnie. Zgubiony, nędzny byłem ja, lecz teraz cieszę się. Ta łaska wlała Boży strach w kamienne serce me. I wtedy zobaczyłem znak, że na przepaści dnie. Lecz łaska podźwignęła mnie i naprzód wiedzie wciąż. Przez ciemne i burzliwe dnie, tam gdzie ojcowski dom. O Boże, dzięki, dzięki Ci za cudną łaskę Twą. Do nóg Twych padam w kornej czci, niebiosa chwałą brzmią. Niebiosa chwałą brzmią. Niebiosa chwałą brzmią.